Zadzwonili do Danuty Holeckiej z pytaniem o nowe wiadomości. Bardzo wymowna reakcja byłej prezenterki. Danuta Holecka jeszcze kilka dni temu była jedną z najjaśniejszych gwiazd Wiadomości T V P, a dziś ani po niej, ani po serwisie nie ma już żadnego śladu. Zamiast tego, nowe władze T V P wyemitowały właśnie pierwsze wydanie, dziewiętnasta trzydzieści, a była twarz nachalnej propagandy telewizji publicznej zmiany w tejże obserwuje już tylko z domowego zacisza. Jak więc ocenia nowy serwis informacyjny? Dziennikarze Plotka zadzwonili do prezenterki i zapytali o jej wrażenia. Tak wymownej reakcji nie trzeba specjalnie komentować. Rewolucja w T V P. Danuta Holecka zniknęła z anteny. Miała zostać do końca, a odeszła po cichu i bez żadnego słowa pożegnania. Danuta Holecka najwyraźniej nie chciała świętować swojego ostatniego występu w Wiadomościach T V P razem z internautami, którzy przecież specjalnie na tę okazję zorganizowali na Facebooku specjalne wydarzenie. A szkoda, bo tylko ona mogła liczyć na takie wyróżnienie. Nieco bardziej poważnie, przypomnijmy dla porządku, że prezenterka odeszła z telewizji polskiej w dosłownie ostatniej chwili, krótko przed tym, jak władzę nad nią przejął nowy zarząd, ustanowiony już przez ministra Bartłomieja Sienkiewicza. Gdyby nie przegrana PiS w październikowych wyborach, zapewne dalej byłaby szefową Wiadomości. Tych, tak samo jak zresztą Holeckiej, w T V P już jednak nie ma, bowiem zastąpione zostały nowym formatem o nazwie dziewiętnasta trzydzieści. Jego pierwsze wydanie, które poprowadził Marek Czyż, spotkało się z entuzjastycznymi reakcjami wielu osób. Czy była wśród nich legendarna prezenterka? O to zapytali dziennikarze Plotka. Zapytali o dziewiętnastej trzydzieści. Wymowna reakcja prezenterki. Danuta Holecka, odkąd zniknęła z anteny T V P, nie zabiera już publicznie głosu, poza jednym wywiadem, w którym opowiedziała o swojej rzekomej odprawie. Jedno z ostatnich ujęć paparazzi ukazuje zaś prezenterkę z kartonem, który pakowała na Woronicza do swojego samochodu. Od tamtej pory słuch po niej zaginął. Nie zdecydowała się nawet stanąć w obronie swoich kolegów, którzy wciąż walczą o niezależne media.
Mimo tego powszechnego milczenia, portal Plotek zadzwonił do Holeckiej, aby wypytać ją o to, jak ocenia następcę Wiadomości, które były przecież jej oczkiem w głowie. Niestety, była już gwiazda T V P nie odebrała, bo miała wyłączony telefon. Osoba, do której dzwonisz, ma wyłączony telefon lub jest niedostępna. Powiadomimy cię, gdy pojawi się ponownie, usłyszeliśmy za każdym razem, gdy kilkukrotnie wybieraliśmy numer prezenterki, relacjonował portal. Holecka zrezygnowała z gigantycznej odprawy? Wróćmy zatem wspomnieniami do ostatniego wywiadu Danuty Holeckiej, w którym dosłownie parę dni temu zdementowała plotki dotyczące swojej sowitej odprawy, jaką miała dostać po odejściu z telewizji polskiej. Podpisując dokumenty związane z wypowiedzeniem na początku grudnia, zrezygnowałam z dziewięciomiesięcznego odszkodowania z tytułu zakazu konkurencji. Więc nie dostanę tych ogromnych pieniędzy. Miałam w umowie taki zapis, ale zrezygnowałam z niego sama. Taka jest prawda, mówiła serwisowi wirtualne media kropka p l. Nieco prowokując swoich przeciwników, prezenterka zapewniła także, że biedy klepać raczej nie będzie. Są też tacy, którzy bardzo troszczą się o moje rozczarowanie, kiedy nowa władza zatrzyma tę wypłatę. No więc rozczarowania nie będzie, wyznała.